I oby działało. Dobra, mamy to. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo, dobry wieczór. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet przed świętami, ale myślę, że bardzo ważna sprawa. Także warto jest się przywitać w komentarzu, dać znać, czy jesteś na żywo lub czy później oglądasz powtórkę. Łyczek wody, już mówię, czym my się dzisiaj będziemy zajmować. Moje drogie, przede wszystkim dzisiaj taki ważny temat, czyli głęboki oddech, zmiana tożsamości, dzięki której odchudzanie w końcu działa na stałe, czyli na stałe jesteś w stanie być w świetnej formie, a nie tylko na chwilę. I tutaj, cześć kochana, witam Cię w Fitness dla ambitnych kobiet. Powiedz mi jedno, ile razy w życiu już chudłaś, już zaczynałaś? A teraz drugie pytanie, ważniejsze, ile razy wracałaś do punktu wyjścia? Jeżeli Ty kiwasz głową, bo ja tego nie mogę <laughs> niestety zobaczyć, ale oczywiście mogę przeczytać, jeżeli kiwasz głową, to moja droga, zostań proszę do końca, bo ja chciałabym Cię uspokoić. Problemem nie była dieta, nie byłaś też Ty problemem. Problem jest to, że nikt się nie nauczył właśnie, co zrobić, żeby zmienić swoją tożsamość z osoby, która tylko zaczyna, kończy, robi coś ostro, restrykcyjnie, zero-jedynkowo, później zaraz wraca do starych nawyków. Co zrobić, żeby właśnie zmienić tą swoją tożsamość w osobę, która regularnie dba o siebie. I wielka prośba, żebyś dała znać w komentarzu, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać i skąd jesteś, a ja z przyjemnością później sprawdzę też, skąd moja piękna załoga pochodzi. I teraz pokażę Ci dzisiaj, dlaczego bez tej zmiany nawet najlepszy plan nie zadziała i co zrobić, żeby odchudzanie w końcu zostało z Tobą na dobre. Właściwie, żebyś przestała myśleć, że Ty się stale musisz odchudzać, żeby to była dla Ciebie taka codzienność, że Ty jesteś w dobrej formie, że Ty po prostu dbasz o siebie i to jest taka codzienność Twoja. Więc, moja droga, zabieramy się za najnowszy podcast Fitness dla ambitnych kobiet i wydaje mi się, że teraz już będzie dużo lepiej mnie widać. Dobra, let's go. Jest taka kultowa książka, którą mało osób, jak rozmawiam, niestety zna, ale pozwól, że Ci przedstawię. Nazywa się Psychocybernetics, czyli Maxwell Maltz, który był chirurgiem plastycznym. On operował twarze, sylwetki i nosy i zauważył coś szokującego. Część pacjentów po operacji dalej czuła się brzydka, dalej miała niską samoocenę i dalej żyła w tych samych schematach. I mimo że zewnętrznie wszystko się zmieniło. No i wtedy Maltz odkrył coś kluczowego. Człowiek zawsze wraca do obrazu siebie, jaki ma w głowie.
Tak, dokładnie to samo dzieje się w tematach odchudzania i dbania o swoją sylwetkę. I problem jest taki, dlaczego to odchudzanie ono nie działa, możesz się zastanowić. No bo większość kobiet próbuje schudnąć tak. Od jutra dieta, od poniedziałku trening, od stycznia nowy rok, nowa ja. A w głowie nadal są tą samą osobą. Ja zawsze tyję. Ja nie jestem z tych usportowionych. Ja nie potrafię być regularna. Ja kiedyś i tak zawalę, to po huk mam się teraz męczyć. Czy ja mam słabe geny, ja jestem z tych puszystych, nigdy mi nic nie wychodzi, potrzebuję nad sobą bata i zawsze po prostu walczę z sobą. I teraz ważne zdanie. Zapisz je sobie, tak wiesz, w głowie, taki brain tattoo, albo sobie można napisać w komentarzu i później sobie to zanotować. Nie zachowujesz się jak osoba, którą chcesz być, zachowujesz się jak osoba, za którą się uważasz, którą kiedyś byłaś. I to myślę, że ważne jest, żeby wiedzieć. Dlatego osoba, która jest na diecie, w końcu ją przerywa. Bo my mamy bardzo takie spaczone podejście do diety, a jak sprawdzimy sobie w słowniku, w encyklopedii, no to dieta to jest po prostu to, co ty jesz, to nie są jakieś ograniczenia, po prostu jedzenie. A osoba, która dba o siebie, wraca do równowagi naturalnie. Czyli ja też w dużej mierze pracuję z dziewczynami, z moimi klientkami w Jesteś Warta Fit, z tym, żeby one zmieniły tą swoją tożsamość jako kobietę, która naturalnie wraca do równowagi, bo dba o siebie. I to jest różnica tożsamości, a nie motywacji, nie jakiejś tam dyscypliny, nie motywacji, nie genów. No i co właśnie, co warto jest wiedzieć, że najpierw zmieniamy tą swoją tożsamość, dobra, światło, teraz jest za ciemno, żeby bez tego siedzieć. Więc co robię właśnie z moimi klientkami, no to pracujemy nad tym, żeby zmienić tą swoją tożsamość, a później zachowanie. Czyli ja nie muszę schudnąć, żeby czuć się fit, ale ja jestem osobą, która dba o swoje ciało, więc robię takie wybory. Jak właśnie osoby, która dba o swoje ciało. Cześć skarbie. I tak. No i właśnie, to działa jak twój autopilot. Czyli na przykład, gdy mamy grubą osobę i ona myśli, odpuszczę dzisiaj, bo i tak nie dam rady, nie potrafię, nie ogarnę tego. To nawet mając nadwagę czy otyłość, jeżeli będziesz zaczynała od tego, że powiesz sobie, dbam o formę, dzisiaj zrobię chociaż minimum i to już jest coś. No, cześć skarbie. Więc jeżeli to jest jedno zdanie, które zmieni wszystko, co zrobiłabyś dzisiaj jako osoba, która dba o siebie? I o tym warto jest wiedzieć. Nie idealnie, nie perfekcyjnie, tylko wystarczająco.
I tutaj, kochana, ja chcę, żebyś to usłyszała bardzo wyraźnie. Ty nie musisz się naprawiać, ty nie musisz ty po prostu warto jest, żeby przestać się traktować jako jakiś projekt do naprawy. I tutaj nie karzemy swojego ciała, uczymy się, jak słuchać swoich potrzeb, swojego ciała. Nie ciśniemy jakoś tak zanadto, tylko budujemy swoje bezpieczeństwo, no bo fajnie jest czuć się bezpieczną, czuć się zdrową i za tym też idzie oczywiście swój wygląd, ale że widzisz, że polegasz na sobie. Nie zaczynamy od nowa, tylko wracamy do siebie, udoskonalamy swoje nawyki i wracamy po gorszym dniu, nie poddajemy się, ruszamy się, czyli popatrz, tożsamość, czyli my budujemy tą tożsamość, że ja dbam o siebie regularnie, to jest ta nasza nowa tożsamość. Jem normalnie, nie idealnie, ruszam się regularnie, a nie jakoś heroicznie. Wracam po gorszym dniu, nie rezygnuję. No i jak to można zmienić w praktyce? Kochana, po pierwsze zmieniamy język. Nie jestem na diecie, czy ja się całe życie odchudzam, tylko uczę się dbać o swoje ciało. Jem elastycznie. Zamiast zawaliłam, znowu zawaliłam i teraz po prostu będę się karać przez następny tydzień, się przejadać i jakieś inne rzeczy zrobić, to ja wracam do siebie, wracam do mojej bazy, wracam do zdrowia. I dowody właśnie takiej tożsamości, czyli tożsamość buduje się przez małe dowody, nie jakieś wielkie deklaracje, czyli codziennie chociaż 10 minut ruchu, bo jestem aktywna. Jemy białko na śniadanie, bo dbam o siebie i później w każdym innym posiłku. Spacer zamiast kary, no bo szanuję swoje ciało. No i ważną jest też rzeczą zmiana tego środowiska. Dlatego tak ważne jest, z kim jesteś w tym procesie. I tutaj, moja droga, my dzisiaj bardzo szybciutko i sprawnie, dlaczego to jest takie ważne, z kim jesteś w tym procesie, bo jeżeli cały czas jesteś sama, no to stara tożsamość, ona zawsze wygra, ona zawsze wjedzie tymi tylnymi drzwiami, bo to znamy najlepiej. I uwaga, i właśnie dlatego ja, kochana, stworzyłam taki program Jesteś Warta Fit. I to nie jest program jak schudnąć 10 kilo w 8 tygodni, tylko to jest proces zmiany twojej tożsamości jako kobiety, która dba o siebie na lata. A my tam uczymy, jak jeść normalnie, budujemy regularność, pracujemy z głową i z ciałem, tworzymy nowy obraz siebie. Bez presji, bez kar, ale z opieką i strukturą, żebyś zbudowała takie fajne systemy w swoim życiu, które wspierają Twoje zdrowie. I tutaj, jeżeli słuchając tego odcinka czujesz, to jest dokładnie dla mnie, o mnie, ja chcę w końcu przestać zaczynać od nowa, to Cię zapraszam na darmową, indywidualną konsultację ze mną, na tej rozmowie. Zobaczymy, jaka tożsamość teraz Tobą rządzi.
I Cię realnie blokuje. I czy jesteś warta fit jest najlepszym krokiem, właściwym krokiem u Ciebie, w Twoim życiu. No i link do konsultacji znajdziesz w opisie, znajdziesz też u mnie na profilu, można mi też wysłać wiadomość konsultacja, a z przyjemnością z Tobą porozmawiam i zobaczymy, czy właśnie ten program jest dla Ciebie. Kochana, Ty nie potrzebujesz silniejszej woli, potrzebujesz nowej historii o sobie. Nie ja jestem tą, która ciągle zaczyna, ale jestem tą, która dba o siebie, nawet gdy nie jest idealnie i gdy inne rzeczy się wykrzaczają, kochana. I to jest zmiana, która zostaje na zawsze. Więc to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Wielka prośba dla Ciebie. Jeżeli widzisz, że jest Ci potrzebna konsultacja, to śmiało. Pomoc, to napisz do mnie, z przyjemnością pomogę, czy bezpośrednio wybierz sobie termin z moich wolnych, właśnie wchodząc w link, który znajdziesz w profilu. A jeżeli widzisz, że wiesz co, skarbie, ja tutaj jeszcze troszkę potrzebuję sobie trochę posłuchać, zobaczyć, jak możesz po prostu Ty mi pomóc, jak to wszystko wygląda, czy dobrze tutaj ze sobą współgramy, to wejdź proszę na Spotify, czy na YouTube'a, czy na Apple Podcast, w zależności od tego, w jakim miejscu lubisz słuchać podcastów i wpisz Fitness dla ambitnych kobiet. Znajdziesz tam ponad 500 odcinków podcastu. Więc zapraszam, wybierz sobie najciekawsze dla siebie tematy i co jest ważne, to to, żeby mieć świadomość, że informacja jest okej ją mieć, ale to za dużo nie zmienia. Może czujemy się, że coś więcej wiemy, ale dopiero to, że ty to zrobisz w praktyce, coś wdrożysz w praktyce, to to jest w stanie wpłynąć na to, że zmienisz swoje zdrowie i życie na lepsze, a tego też Ci życzę i po to też tutaj jestem. Także wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia, czy też wieczoru. To jest Ania Sośnierz, czyli online fitness coach, trenerka personalna ambitnych dziewczyn i robimy to wszystko online, a to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Serdecznie Ci dziękuję, wszystkiego dobrego, cześć. Cześć. Wszystkiego dobrego, dziękuję za dzisiaj. Cześć.